Cześć, jestem Vincent, a to jest Menel. Razem podróżujemy, mieszkamy i pracujemy sobie w tym vanie przez okrągły rok. Jestem aktualnie w Portugalii, gdzie odwiedzili mnie Kasia i Łukasz. Kasia i Łukasz z kanału na YouTubie PodróżoVanie. Są to chyba jedni z najpopularniejszych YouTuberów uskuteczniających tak zwany vanlife w Polsce. Wizyta zaczęła się bardzo miło. Menel został kupiony od razu na wejściu przy pomocy smaków od cioci Kasi. Zresztą podobnie właściciel. Spędziliśmy razem kilka dni, w trakcie których Kasia i Łukasz ujawnili swoje niespotykane talenty kulinarno-wokalne. Bardzo się polubiliśmy. Szczególnie Menel skradł serce Kasi, ale to było do przewidzenia.
Przyjęliśmy na Instagram, na Insta Stories informację, że e, Menel to jest najfajniejszy pies na świecie. No i nasz znajomy instagramowy Radek napisał mi, że jego psy są obrażone, że Zorza i Szaruga są obrażone na mnie za to, że powiedziałam, że Menel jest najlepszy. <laughs>
Udało mi się nagrać kilka ich przemyśleń na temat van life'u, na temat plusów i minusów życia w vanie, na temat konfliktów, to czy, to czy życie na tak małej przestrzeni generuje jakieś konflikty. Opowiedzieli mi też kilka fajnych historii z podróży. No i chciałbym się z wami tymi nagraniami podzielić. Opowiesz?
Opowiem, no. Opowiem wam historię, jaka nam się przytrafiła w drodze do Polski, jak jechaliśmy po poprzednim zimowaniu w Portugalii. Jechaliśmy przez Francję, no i nagle nas zatrzymała policja i wzięli nas na bok i okazało się, że chcieli nas zważyć. No i podjechaliśmy, no i oni popatrzyli bonjour, bonjour, parlez-vous français, a ja mówię no, no, parlez-vous français, a on parlez français, ale zaczęliśmy się śmiać, później ten gość mówi, że byśmy wjechali na wagę, ale zobaczył, że jesteśmy takim nietypowym samochodem, że zobaczył, że to jest kamper. Mówi, a kamper? To nie, to jedźcie dalej, nie, nie będziemy was sprawdzać. No i później odjechaliśmy z Kaśką i tak się śmiejemy, mówimy, Kaśka, przecież moglibyśmy przemycać coś, moglibyśmy jakąś kontrabandę, alkohol, cokolwiek moglibyśmy wieźć do Polski i nikt kompletnie by nas nie, nie skontrolował. No i jedziemy tacy zadowoleni i nie minęło, nie wiem, dziesięć minut, piętnaście minut, może dwadzieścia max. I nagle e, widzimy, że na, podjeżdżamy do takiego ronda, a tam dość dużo jest policyjnych samochodów i jakiś samochód na środku ronda, no i ja mówię, Kaśka, jest wypadek, bierz kamerę, trzeba to nagrać, nie?
No i podjeżdżamy bliżej, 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 patrzymy się, to nie jest wypadek, tylko to był to samochód, który poddawany był takiej drobiazgowej kontroli. I oni nas oczywiście zaprosili na też taką kontrolę, zatrzymali się, zapytali się, skąd jesteśmy, tam po angielsku skąd jesteśmy, my we are from Poland, a oni Holland, Holland, a mówię, no, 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 Poland, Polonia, a oni zaczęli się śmiać, a potem, a skąd jedziecie? Mówimy, no to z Hiszpanii. Z Hiszpanii? Proszę się wysiąść, zgasić silnik, yy, zgasić silnik, wysiąść i stanąć po boku samochodu. No i każdy z nas dostał po jednym policjancie. Kaśka, Kaśka była takim młodym policjantem, ja byłem taką policjantką, po drugich stronach, po dwóch stronach samochodu nie widzieliśmy się nawzajem, a w tym czasie sześciu, sześciu panów policjantów w rękawiczkach wparowało do naszego samochodu, zaglądali do każdej skrytki, podnosili, sprawdzali puszeczki z kawą, z herbatą, no wszędzie, gdzie się dało, zaglądali i wszystkie lekarstwa przepatrzyli, pytali się wszystko, co jest na co. No i trwało to naprawdę chyba dobre z pół godziny. Po jakimś czasie oczywiście no już pozwolili nam, e, nam stanąć razem z Kaśką i cały czas obserwowali, zadawali pytania, co robimy i tak dalej. No i potem jak się dowiedzieli, że, że robimy filmy na YouTube'a, to się tak zaoferowali, tak stanęli potem w, dookoła nas, stało w kółeczku tych sześciu, najpierw czterech policjantów, potem dwóch wyszło, potem kolejnych, a później około dziesięciu policjantów. My na środku staliśmy i opowiadaliśmy historię z podróży, że żyjemy w vanie i tak dalej, i tak dalej. I było tak sympatycznie, że ja im mówię, słuchajcie, no miło się rozmawia, ale będziemy się już brać pomalutku, bo jeszcze jedziemy do Polski, ale czy mogę zrobić sobie z wami zdjęcia, bo nakręcić? A oni, absolutnie nie, bo oni są w ogóle jakąś tam tajną, specjalną jednostką policji i nawet plakietki z imionami mieli za taki, na takie rzepy, że nie było widać, jakie mają nad imiona, więc nie dało się nic kompletnie nagrać i no nie, nie mogliśmy się podzielić z nikim tym obrazem, ale no nie to, to doświadczenie było dziwne, troszeczkę stresujące, bo to tak, no baliśmy się, nagle parowało tyle osób do tego samochodu, może coś tam podrzucą, nie? Ja potem jeszcze im mówię, że ja mam wino, a on jest skąd to wino masz? Ja mówię, no z Hiszpanii, a ile? No z pięć butelek. Dobra, <laughs> może być. <laughs> Także no.
Ciekawe, ciekawe.
Ja byłam roztrzęsiona. Ja się strasznie bałam. Mi się tak ręce trzęsły, jak pokazywałam facetowi ten logo na telefonie. Tak mi się ręka trzęsła.
W początku było tak, że jak przeprowadziliśmy do vana, to jest taka historyjka z samych początków, z pierwszych tygodni, byliśmy w samochodzie, no i ja coś tam, nie wiem, chyba wymieniłem baterię na przykład w jakimś urządzeniu, no i potem wyrzuciłem do kosza tą zużytą baterię i Kasia się zapytała, a co ty tam wyrzucasz? A ja taki byłem zdziwiony, mówię, no a co się to obchodzi w ogóle, nie? I pokłóciliśmy się z Kasią o to i ja sobie myślę, no kurczę, no w życiu się nie musiałem nikomu tłumaczyć, co ja wyrzucam do śmieci. Kaśka była oburmuszona i focha strzeliła, bo na, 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 naskoczyłem na nią i odpowiedziałem jej tak niemiło. Ale potem zaczęliśmy analizować, zastanawiać się, dlaczego tak się stało i okazało się, że ja wcześniej pracowałem, no, pracowałem z domu przez dwa lata, więc nikomu się nie musiałem tłumaczyć, co wyrzucam, co robię, kiedy jem, kiedy tam, gdzie, gdzie odkładam miski. Nie musiałem od-, myć naczyń i tak na początku, więc e, Potem zauważyliśmy, że te pierwsze, przez te pierwsze tygodnie to było nam trudno się dotrzeć na miejsce i jeszcze była najtrudniejsza rzecz, która do dzisiaj jeszcze trwa, to jest przekładanie rzeczy. Kasia ma taki nickname, e, ona jest siostra przełożona, bo jak ja odkłożę kubek w jedno miejsce, to jest podłoże, przychodzi Kaśka i o nie, to nie jest miejsce kubku, kubka, <laughs> przekłada w inne miejsce. I co chwilę mi przekłada jakieś rzeczy, nie? Nawet wczoraj zostawiłem krzesełko w jednym miejscu, bo wiedziałem, że będzie mi potrzebne wieczorem. Przychodzę, nie ma. No i Kasia, gdzie dałaś to? Oj, gdzieś dałam, nie pamiętam. <laughs> Więc na początku i nawet do dzisiaj mieliśmy takie sytuacje z przekładaniem. No i z, no tak, przekładanie i od, zmienianie miejsc i taka kontrola ze strony Kaśki, bo ja tam nie sprawdzałem, co ona wyrzuca do śmieci.
Ja też nie sprawdzam, tylko że ja segreguję śmieci, a Łukasz nie. Więc no, ja lubię, jak śmieci są w odpowiednim miejscu. Wszystko ma być w odpowiednim miejscu, bo wszystko ma swoje miejsce.
Od razu dodam, Łukasz nie kontrol, nie, nie segregował. Teraz segreguje. <laughs> No nie, no tak.
Dobra, dobra, no, no. A kto wyciągnął dzisiaj słoik z tego śmietnika, żeby poszedł do segregacji?
Wyrzuciłem do kosza, do, o widzisz, widzisz, znowu, znowu weszła no, do w koszu grzebie, żeby przełożyć po prostu.
Nie, bo wiedziałam, że wyrzucasz, tylko że sobie myślę, nic nie będę ci mówić.
A co wyrzucasz?
Więc wzięłam i poszedł do, do segregacji.
No widzisz, to nieświadomie zrobiłem. Mea culpa.
Na ogół segregujesz.
No, no, staram się.
Za to ja jak na przykład robię zdjęcia albo robię nagranie i Łukaszowi coś się nie spodoba, to nie pozwoli mi to zrobić po swojemu, tylko mi przychodzi i mówi, a może nagraj to tak, a może to zrób tak.
Jakaś ptak leci, teraz nagraj go. Patrz tam, patrz tam, nie, nagraj go. I tak co chwileczkę robi. Kasia coś, coś, coś skupiona jest, ognisko robi, a ja mówię, patrz tam, patrz tam, teraz to nie, nie kręć tego.
Aha, aha, aha.
A ona, nie mów mi, co mam robić. <laughs>
No ale jesteśmy dwa lwy, więc ja sobie tak tłumaczę, że każdy z nas ma swoją wizję, ale mimo to, dokładnie.
Tak, tak. No ale nie pozabijaliśmy się, no też nie ma gdzie uciec nawet, jakbyśmy się pokłócili, <laughs> to i tak zostaniemy w tym samym wanie i nawet w tym samym łóżku, bo nawet na podłodze no nie da się u nas spać, więc, więc jesteśmy na siebie skazani, no ewentualnie w najgorszym wypadku, jak się po, pożremy, to pupami się tylko stykamy i, i każdy jest tam obrócony w swoją stronę, ale co, po paru, na, na, dru na drugi dzień już jest po sprawie, więc
Nie, teraz sobie tylko powiemy coś.
tak,
Ktoś burknie, ktoś burknie i już nawet nie ma rozmów na ten temat, jakiś ten...
nawet się nie przepraszamy.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Po prostu dobra.
To było. Hormony.
Twoje?
<laughs> No, to tu. Zachodzi słońce, zobaczcie jak ładnie. Palemki, szarofa.
Ale mamy też takie y, no, pozytywne jakby rzeczy, bo zawsze mamy tak, że jak robimy sobie jedzenie, to jeden drugiemu chce zrobić, żeby miał lepiej, smaczniej, na przykład więcej tego jedzenia, więcej mięsa.
No.
I czasami jemy sobie i na przykład Łukasz widzi, że ja mam, powiedzmy, no może nie miał, no na przykład kiedyś jak jedliśmy mięso, to tak było, że Łukasz miał więcej tego mięsa, to mi mówi, o popatrz właśnie tam, pająk, pająk.
Pająk, pająk za tobą.
Ja się odwracam, a Łukasz mi wtedy przerzuca <laughs> to jedzenie, żebym ja miała lepsze.
I vice versa, na przykład Kasia coś lubi, no to, to tak, jak coś lubisz bardziej, na przykład jakieś, nie wiem, coś, co ja niespecjalnie, albo mniej, to, to ci zawsze porzucam, albo ty mi. No. I zawsze jest tak. Pająk, o gdzie, gdzie? <laughs>
I ląduje na talerzu.
No.
Fajne takie drobiazgi są.
No.
Fajne jest życie w vanie w ogóle. Polecam każdemu.
Tak.
Warto spróbować. Chociażby dla takich zachodów słońca. Boże, marzec. Nie ma śniegu.
Dla takich spotkań. Ja właśnie ostatnio mam taką myśl, że, że jakbym, no, nie poznałabym tyle ludzi, co teraz poznaję. Jeszcze taki, taki rodzaj ludzi.
Vincenta byśmy nie poznali. Może byśmy oglądali Vincenta i mówili, Boże, jak ja bym chciał tak żyć, jak ja bym chciał tak podróżować, rzucić wszystko i jeździć.
Albo ale fajnie byłoby się spotkać, no ale gdzie ja się spotkam, jak on jest w Hiszpanii, a ja gdzieś.
No. Ja tam w kołchozie bym siedział pewnie jakimś i pracował od rana do wieczora.
Chyba, e, chyba próbuję wam pokazać tym filmikiem, że vanlife jest fajny. Między innymi dlatego, że spotyka się fajnych ludzi, e, takich jak Kasia i Łukasz. Zapraszam do zajrzenia na ich kanał, czyli PodróżoVanie przez V. E, Oni mają teraz takiego questa, żeby uzbierać sto tysięcy tych subskrybentów. Mam też nagranie z ich wantura, w sensie opowiadają o swoim vanie, ale poskładam i opublikuję go troszkę później, bo jeszcze zastanawiam się, w jakiej formie te wantury będę opublikował. Także jeśli chcecie go obejrzeć, to zaglądajcie to od czasu do czasu. Póki co wymyśliłem, postaram się wrzucać filmy co tydzień, co weekend, w sobotę lub niedzielę, a w środę, tak jak prosiliście o muzykę, w środę będę wrzucał samą muzykę z jakimiś losowymi przebitkami. Z muzyki stworzę playlistę, także jak ktoś tam się będzie, nie wiem, kąpał <laughs> czy coś, to sobie może włączyć YouTube'a i będzie mu leciała ta muzyczka. I stworzę playlistę z tych normalnych odcinków, gdzie, gdzie gadam. Także każdy będzie mógł sobie wybrać. Odwiedzili nas też Adam and Joe, których bardzo serdecznie pozdrawiam. No a jak tylu Polaków się spotkało w jednym miejscu, to musiało się skończyć ogniskiem i śpiewami.
Sometimes I wish I were an angel. Sometimes I wish I were you.